Ostatnio z gościem grałem w Home Alone i niestety, ale potwór mnie nie dość, że zabił, to jeszcze chowałem się cały gameplay pod łóżkiem. Ale dzisiaj to zmienię, ponieważ postaram się nauczyć grać w tą grę. Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak mówiłem już wcześniej, gramy sobie tutaj i postaram się nauczyć grać w tą gównianą grę. Tak więc zaczynamy. Mam nadzieję, że ktoś za mną nie wbił. Nie wbił nikt.
Me and your mother will be leaving now. Remember what we told you. Don't open the door for any strangers. Keep the noise down, keep the curtains closed, and make sure you do those chores.
Dobra, więc zaczniemy sobie od wykonania zadań. Ogólnie patrzyłem na perspektywę Kaspro i on zaczynał odtąd i szedł na górę i tam robił, tak dalej, albo tutaj też robił, a ja na górze tam kilku switche robiłem, ale ja zrobię swoim sposobem, później zejdę na dół, zrobię tu w kuchni i będę szedł od tutaj ten przełącznik taki na polu zrobić. Więc najpierw włożę sobie hammerem tutaj, pozamykam okna, żeby mi nie wbił złodziej, tylko, o właśnie, ja nie wiem, gdzie ten hammer teraz jest. On zawsze pojawia się w jakimś losowym miejscu kompletnie. Wezmę sobie tego boomboxa na wszelki wypadek. Antymonstr. O, tutaj jest młotek. O kurde. No i dobra, lecimy sobie tutaj teraz. Robimy. Ja sobie wezmę ten USB i sobie idziemy na górę teraz. Ten radar USB podpiąć, żeby mieć radar oczywiście. Trzeba najważniejsze rzeczy zrobić na początku, bo inaczej można zapomnieć i TP, więc no. Teraz tak, gdzie jest ten młotek zasrany, bo jeszcze tutaj trzeba zrobić. Sobie poćwiczę dzisiaj, no debilu! Nie odsłaniaj mi tego. No i teraz sobie tu posprzątamy ładnie, pięknie. Także lecimy teraz tutaj. I ja może najpierw sobie... O, tutaj zadzwonię.
Hello, this is Planet Pizza calling.
Mam nadzieję, że ta muzyka nie ma praw autorskich.
How may I help you? Alrighty, could I have the address?
Dobra, nie będę tak robił.
Alrighty, the pizza will be delivered soon. Have a cheesy day.
Dobra, jest wszystko zrobione. Teraz będę printował. Printowanie to jest najbardziej żmudna część. No dawaj mi ten papier. To jest najbardziej żmudna część. Dobra, więc ja to wam przyspieszę po prostu.
Dobra, mamy papier zrobiony, wydrukowane wszystko. Więc teraz tylko wystarczy umyć naczynia w ogóle. Czemu to w OBS tak laguje? Ja się martwię o to trochę. Cyk. Jeszcze tylko pozostało kibel wyczyścić. Tutaj będę miał otwarte drzwi. No. Także sobie teraz idziemy w to miejsce, tylko żeby nam nie zamazało ekranu, nie osłabiono i lecimy. Dobra. I teraz trzeba tu stać przy tym przełączniku. Muszę tu stać. Tym przyciskiem tutaj lewym będę przełączał przełącznik. No dawaj, dawaj. O kurde. No, świeć się. Do front doora idzie. Ja chcę, żeby poszedł do łazienki. Nie chcę do hallwaya. Backyard. Pójdź do łazienki, szczylu. Ja w ogóle zacząłem się stresować, bo ja mam tu wszystko robić. No idź do łazienki, ty szczylu. No co ty robisz? No idź do łazienki! Dawaj. Do bedrooma poszedł, dobra. Ja tu się schowam może, bo mi się skończyło. Dobra. Do front doora poszedł. Typ. Niech teraz dobra, poszedł do hallway. Okej. Szybko, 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 szybko! No dawaj! Co się dzieje? Ja pierdzielę. Ja zapomniałem switcha przełączyć. No ale ze mnie łeb. Do front doora teraz. Dobra, do hallway idzie teraz. Debil. Debil roku. Do kitchen! Dobra, jest. Ja pierdzielę, ja myślałem, że zginę już. Ale dobra, nie zginąłem. 10 minut nagrania już. Dobra, teraz lecimy do łazienki. Jest pierwsza. Jest wentylacja zepsuta. No dawaj, pojawiaj się. O, cię uduszę. Dobra, idę naprawić tą wentylację zwaloną. Dobra. Teraz... Please, pojaw się teraz. No dawaj, nie mam co robić. O!
Dobra. Niech pójdzie do bathrooma. No idealnie. Nie! Co się dzieje? Co się stało właśnie? No nie no! Gdzie on chodzi w ogóle? No idź do łazienki. Nie do bedrooma. No dzięki, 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 dzięki. Dobra, do front doora idzie, trzeba się schować tu. Teraz niech pójdzie do łazienki, grzecznie. No dobra, bedrooma też będzie git. Kurde, backyard! Szybko, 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 szybko. Jest. Dobra, dobra. Jak na razie idzie git. Ale pewnie mnie zabije teraz, bo ja mam takiego stresa teraz. O kurde! Do bedrooma poszedł od razu. Ej, ale on się szybko pojawił w ogóle. Ja się tego nie spodziewałem. O kurde. No idź na dół może, no. No na dół idź! Proszę. No dziękuję. Dziękuję. A może tak pójdziesz do bathroom? Źle słyszysz chyba, potworku. O! O, do backyard akurat idzie. Co się stało? Co to za dźwięk był? Nie do backyard. Co tu się dzieje? Co to jest? Ja tutaj młotkiem nie zrobiłem. Trzecia. Kurde, ty cholero jedno. Ty cholero jedno. Ale zwaliłem to teraz. O! Widzicie, jak mi się ręce trzęsą? Nawet nie zapaliłem tego.
Ja udowodnię wam, że to przejdę. Niech tu pójdzie jeszcze raz do tego, do kitchen. Dobra, do backyard. A potem jak pójdzie, nie wiem, na górę, to od razu idę tutaj. Uuu, z pierogi. Dawaj do bedrooma, dobra. Jest, jest, jest. Dobra. Jest. O. No Franco! Ty Franco jedna. Nie mogłem przez ciebie zapalić. Ty Franco walona. <laughs> Co to było? Dobra, do bedrooma poszedł. Bathroom. Git. Niech pójdzie teraz do kuchni albo do backyard. Potem jak pójdzie do bedrooma, albo do hallway, albo do bathroom, to idę na pole. No, fajnie do front doora se poszedłeś. I tak teraz krążysz w kółko, tak? W te same miejsca. O. Teraz szybko tutaj. Tylko niech on tu nie idzie. Backyard. Kurde, cholera. O, dobra. Trzeba naprawić wentylację teraz. Jeszcze 2 godziny tylko, żebym ja tego nie zwalił. Ale ta gra jest coraz trudniejsza z każdą godziną. On w ogóle chyba o drugiej albo o trzeciej się pojawił. Tak o. Piąta. O nie, ręka się pojawiła. Co to jest? To jest ręka to. Dobra, piąta. Teraz nie mogę tego zwalić. No co to jest? W ogóle. No dawaj, pojawiaj się szybko. O. Idź do bathroom. 20 minut. Nagrania 21.
Idź, ale nie do bedroom, tylko do bathroom. O. Z pierogi. Do kitchena idzie typ. No! Dobra. Pierogi. Nie! Dobra. Naprawić wentylację. Chyba jeszcze ostatni raz teraz przyjdzie i koniec. O kurde. O nie! Prawie mi ręka zabiła, a nie ten potwór, no. Ale ze mnie gracz. Tyle.
We're back. You guys are still awake?
Dobra.
Get to bed now.
Okej. Zrobione. Zrobione. Ej, to była stresująca gra. Naprawdę. Dlatego, że nie chciało mi się tego nagrywać drugi raz. Dobra. Kiedyś może nagram znowu z Kacpro hard mode tutaj. No, także dziękuję za oglądanie i nara!